To, co dajesz światu, jest istotniejsze niż to, co dostajesz w zamian. Dlaczego? <laughs> Tak bardzo niektóre z Was są skoncentrowane na tym, aby otrzymywać od innych, aby dostawać i aby oczekiwać od innych, że dadzą Ci wsparcie, miłość, szacunek i tak dalej, i tak dalej. To, co Ty może dajesz innym. Ale czy zastanowiłaś się kiedyś, z jakiej pozycji to wychodzi? Z jakiej pozycji dajesz światu cokolwiek? Czy to przychodzi z pozycji pustki? Z pozycji, że, hmm, że jeśli nie dam, to mnie nie będzie ktoś lubić? Czy z pozycji pełni? Z takiej pozycji, że mam na tyle w sobie i mam na tyle energii, czasu, zasobów, albo po prostu moje serce chce ofiarować miłość innym ludziom. To nawet jeśli ktoś nie da ci tego w zamian, to zawsze ta obfitość wróci do ciebie trzykrotnie albo i więcej. I często w swoim życiu nawet zastanawiałam się, jak to działa, że kiedy nic nie oczekuję, dostaję jeszcze więcej. Jeszcze więcej obfitości, jeszcze więcej wspaniałych ludzi na mojej drodze. Bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, bez oczekiwania, że ktoś będzie mnie lubić, bez oczekiwania, że ktoś będzie mnie doceniać, bez oczekiwania, że ktoś będzie mi pomagać. Nie mam żadnych oczekiwań wobec ludzi, bo nie mam też ich wobec siebie. Nie oczekuję od siebie, że będę perfekcyjna. Nie oczekuję od siebie, że zbawię cały świat, aczkolwiek fajnie by było. <laughs> Ale nie oczekuję tego. Po prostu jestem sobą. I w byciu sobą w stu procentach dostajesz najwięcej. Bo możesz drugiego człowieka zobaczyć w pełni. I możesz dać mu przestrzeń na bycie sobą. I to jest najcudowniejsze, co można dać drugiemu człowiekowi. Naprawdę słuchać. Bez oczekiwań w głowie, bez nakładek w głowie, bez tego szajsu w głowie, że się tak wyrażę. Kiedy widzisz człowieka, kiedy widzisz jego duszę, kiedy widzisz jego serca, kiedy widzisz jego zmagania i nie oceniasz, po prostu jesteś i słuchasz. I to też wymaga pracy nad sobą, aby umieć słuchać innych ludzi. I aby być sobą, to też wymaga pracy nad sobą.
Także na drugi raz zastanów się, z jakiej pozycji dajesz światu. Z pozycji pustki czy z pozycji pełni? Bo wiesz, że wszystko, co dajesz z miłości, będzie właściwe. I czy to dostaniesz cokolwiek w zamian, czy nie, to i tak będziesz dostawała jeszcze więcej. Bo oczekując, często możemy się przejechać, a nie oczekując, dostajemy to, co mamy dostać. Czy to są ludzie, którzy nam pomogą, czy to są pieniądze, czy to są możliwości, czy to jest zdrowie nawet. Wszystko przychodzi w momentach w twoim życiu, we właściwym czasie. Zawsze. I kiedy ty będziesz dawać prosto z serca, czy to jest miłość, czy to są jakieś zasoby, nie oczekując w zamian i nie będąc naiwną oczywiście, aczkolwiek w tej naiwności też można coś znaleźć, moje kochane, bo nawet jeśli ktoś cię w jakiś sposób wykorzysta, tylko dlaczego wykorzysta właściwie? Jak ty robisz coś bez oczekiwań, to nikt cię nie może wykorzystać, bo ty dajesz bez oczekiwania. I wtedy nie ma wykorzystywania, <laughs> wtedy nie ma złamanego serca. Po prostu, jeśli zobaczysz siebie jako chodzącą miłość, energię miłości, która jest w tobie i idziesz tak przez świat i dajesz to, co najlepsze z siebie ludziom wokół, w swoich możliwościach, w swoim zakresie, tam, gdzie możesz, nie oczekując, że drugi człowiek odda ci to samo, bo uśmiechając się do kogoś, ta druga osoba nie musi się uśmiechać. Ale oczekując to, że ona się będzie uśmiechać, to ty sama siebie będziesz krzywdzić i będziesz się wkurzać. Dlaczego, dlaczego on mi nie, nie oddał tego, co ja dałam? No bo nie musi. Nikt nie musi dawać ci niczego, jeśli nie chce. Kiedy my naprawdę będziemy szły drogą serca, wybierały poprzez serce, w zgodzie z sercem swoim i w zgodzie ze sobą, To nawet jeśli ty komuś dasz miłość, czas, pieniądze, nie wiem, jedzenie, cokolwiek innego, nie mam pojęcia, co, co możesz dać człowiekowi, jakieś zasoby, wiedzę, to nawet jeśli ta druga osoba ci nic nie da z powrotem, to ty i tak otrzymasz to z innych źródeł, bo takie jest prawo wszechświata. Jeśli ty dajesz z miłości, to miłość do ciebie wraca. I miłość nigdy nie oczekuje, że dostanie w zamian, bo spójrz na to tak, jeśli ty masz wszystko, jeśli ty jesteś miłością i możesz to dać drugiemu człowiekowi, w jakiejkolwiek postaci chcesz to dać, to po co to oczekiwania? Skoro ty i tak będziesz w pełni. Skoro i tak będziesz w obfitości. Bo ty jesteś już obfitością. Ty jesteś już spełnieniem. Ty jesteś tym, którego szukasz tak w innych ludziach. Nie ma czego szukać. Nie ma czego oczekiwać od innych. Bo wszystko, czego szukasz w innych, czego oczekujesz od innych, to tak naprawdę są braki. Braki w tobie. Braki w zrozumieniu. Ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, że tak masz. Bo jeśli to już zauważasz, że tak masz, to już jest połowa sukcesu, bo możesz coś z tym zrobić. Bo jeśli nie jesteś świadoma niczego, no to dalej już nie ruszysz bez świadomości. No. Hm. Także to tyle. Dawaj z miłości, nie z oczekiwań. Tak jakbyś już miała wszystko, o czym marzysz. Tak skrycie. I z tego uczucia idź do świata. I zobacz, co się zadzieje. Zobacz, co się zadzieje, kiedy ty idziesz poprzez życie miłością. Z energią miłości. Nie strachu. Hmm. To otwierają się drzwi, które całe życie może były zamknięte.
Przychodzą ludzie, o których marzyłaś całe życie. I zaczynasz robić rzeczy, o których ci się w głowie nie śniło, że będziesz robić. A co najważniejsze, zaczniesz widzieć siebie. Taka, jaka jesteś. Wszystko jest miłością. Wszystko w tobie jest miłością. Nawet te braki, których, które tak próbujesz załatać w jakikolwiek sposób. Te niedoskonałości, chcę nie bycia perfekcyjną. <laughs> To nawet nie było ci nigdy potrzebne, szczerze powiedziawszy. Bo my się zgubiłyśmy tylko i wyłącznie dlatego, że zapomniałyśmy, że jesteśmy miłością i że zapomniałyśmy, że już jesteśmy wartościowe i że zapomniałyśmy, że jesteśmy więcej niż wystarczające. Takie, jakie jesteśmy. Zawsze. Bo kiedy ty zapomnisz o sobie, to jak, z jakiej pozycji masz dawać innym ludziom wokół siebie? Będziesz tylko chcieć. Będziesz tylko chcieć czerpać ze źródła innych ludzi. I wtedy będzie rozczarowanie, wtedy będzie cierpienie. No bo co jeśli odejdzie? Hmm. Co jeśli przyjaciele odejdą? Co jeśli rodzina odejdzie? Co jeśli partner odejdzie? Co jeśli dziecko umrze? Co jeśli będziesz nieszczęśliwa? Będziesz nieszczęśliwa. Bo to oni będą tym zapełniaczem twoim. Ale to nigdy nie była ich rola nawet. To nie jest rola innych ludzi, aby zapełniać ciebie. Bo dlaczego? Skoro ty już jesteś całością. Skoro ty już jesteś pełna w sobie. No mam nadzieję. <laughs> Jeśli nie, to wiesz, gdzie mnie szukać. To cię nauczę. Jak się stać pełnią. Jak się stać miłością. Jak się stać tym, którego szukasz tak. Tych ludzi, tych okazji, tego wszystkiego, co tak szukasz. To jest na wyciągnięcie ręki, jak spojrzysz w lustro. Albo jak zamkniesz oczy i poczujesz bicie swojego serca.
I poczujesz ciepło w swoim sercu. Tylko tędy jest droga, aby żyć w pełni szczęśliwie. Aby żyć, po prostu żyć. I będą przychodzić pewnie jakieś momenty, ale one cię nie złamią. One nie spowodują, że będziesz latami cierpieć, że będziesz się zamykać na innych ludzi. Nie, one spowodują, że staniesz się lepszym człowiekiem, jeśli dokonasz takiego wyboru. Bo oczywiście można dokonać innego wyboru. Można dokonać takiego wyboru, że nie pracujesz nad sobą. Można dokonać takiego wyboru, że będziesz zwalać winę na wszystkich innych dookoła. Można dokonać takiego wyboru, że wszyscy będą B. <laughs> Można dokonać wyboru takiego, że zamkniesz się na cały świat i stworzysz mury dookoła siebie, poprzez które nikt nie będzie mógł do ciebie dotrzeć. Żadna miłość nawet, nawet iskierka miłości nie dotrze do ciebie. Można wybrać tak, żyć, a raczej przetrwać w otchłani. W otchłani cierpienia, w otchłani smutku, w otchłani, w otchłani żalu, e, minionych szans, minionej młodości. Nie wiem, coś sobie tam wymyślisz, że w ogóle jest jakąkolwiek blokadą, czy co powinno spowodować cierpienie w twoim życiu. Życie się po prostu zadziewa, życie przychodzi do ciebie i się zastanawia, co zrobisz z nim? Co zrobisz z tym, co do ciebie, do ciebie przychodzi? Co zrobisz, jak ktoś odejdzie? Czy się załamiesz? Czy co, skończy się życie, bo ktoś odszedł? Czy to jest śmierć? Czy to jest po prostu odejście z związku, czy, czy cokolwiek innego? Twoje życie się nie kończy. Twoje życie się nie kończy nigdy. Tak naprawdę. Ale może się skończyć jedną decyzją. Kiedy wybierzesz nie chcieć żyć, chcieć wegetować, chcieć stałość w życiu, hmm. której nie ma. Chcieć pewność, której nie ma. Nie dostaniesz nigdy, nigdy nie dostaniesz pewności od życia, nigdy nie dostaniesz gwarancji nawet na nic.
Powering off.
Nawet jeśli dostaniesz gwarancję, to i takiej nie ma.
Hmm. Także to od ciebie zależy, jak będziesz się poruszać w tym świecie. Jak będziesz się poruszać w świecie? Z jakiej pozycji będziesz się poruszać w świecie? To tylko i, i wyłącznie zależy od ciebie. Co wybierzesz zrobić z tym doświadczeniem? Czy zrobisz coś pięknego? Czy zrobisz coś dobrego dla świata? Nawet w tym cierpieniu swoim. Czy będziesz siedzieć, płakać i nie chcieć niczego innego od życia? Czy będziesz siedzieć w małżeństwie, które cię nie satysfakcjonuje? W pracy, która po prostu sobie myślisz, o Boże, co to w ogóle ma być? Aczkolwiek też można spojrzeć z innej perspektywy. No ale no to już jest trudniejsze. To wszystko są twoje wybory. Wszystko. Tak naprawdę wszystko. W naszych życiach to nasz wybór. Nawet jeśli myślisz, że to nie był twój wybór. Każdy się pisał na to życie. W mniej, w mniejszy lub większy sposób. Jesteś tutaj, aby doświadczać tego życia. Tylko pytanie, jak chcesz tego życia doświadczać? Jak? Jak chcesz doświadczać? To jest twój wybór. Jak chcesz doświadczać własnego życia? I czy chcesz iść poprzez ten świat z pozycji miłości, czy z pozycji strachu wiecznego, że nic ci nie wyjdzie? Jak ci nie wyjdzie, to dobrze, że ci nie wyszło, bo się chociaż może nauczysz, że drugi razem ci wyjdzie. A jak nie drugim, to setnym. No i co z tego? Kto powiedział, że, że błędy są B? Szczerze, po prostu ja jak robię błąd, to aż normalnie tańczę. <laughs> Ze szczęścia. O, znowu zrobiłam błąd, jak miło. To nadal się uczę. I to też wybór. Wybór, który dokonujesz codziennie. Tysiące wyborów tak naprawdę dokonujemy. Często. Z jakiej pozycji wchodzisz w relację, z jakiej pozycji mówisz do kogoś.
Z jakiej pozycji wychodzisz w świat. To będzie jedynie świadczyło o tym, co będziesz miała z powrotem na zewnątrz, co będzie ci się odbijać. Jakie lustro będziesz widzieć w tym świecie, to tylko zależy od ciebie. Czy będziesz nędzę i rozpacz widzieć ciągle? E, to czasem to zobaczę okiem tam jednym, jak mi się zes robi. Nie, nie robi mi się. <laughs> Żartuję. E, no, to już moje wewnętrzne dziecko zaczyna szaleć. Także idę, <laughs> idę lepiej na spacer. O, idę rozsiać trochę tej miłości. Póki tutaj nadal jeszcze jestem. <laughs> A ty zrób jak uważasz. Z jakiej pozycji chcesz wychodzić, co chcesz widzieć w świecie. Hmm, to będziesz widzieć. Tyle ci powiem. Hm. No, no to tyle. Bawcie się dobrze. Bawcie się dobrze w tym życiu. Jeśli potraficie. No i do usłyszenia kiedyś tam. <laughs> Buziaki, pa. Ciao.